Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was serdecznie na przegląd Mango. Będą dzisiaj letnie ubrania i wspaniałe składy. Zacznijmy od tego, że moje wymiary, linki do wszystkich ubrań oraz rozmiary, które zamówiłam, znajdziecie w opisie, tak na wszelki wypadek, jakbym zapomniała podać lub się gdzieś pomyliła. Mam na sobie różową sukienkę wykonaną bodajże z lnu i ona się składa z dwóch warstw. Całość jest z dwóch warstw, także myślę, że spokojnie można ją nosić bez stanika. Mam na sobie rozmiar M i powiedzmy, że jest to rozmiar odpowiedni. I teraz tak, kiedy noszę ją w ten sposób, to jest trochę luźna. Natomiast kiedy noszę ją tak, to mam wrażenie, że tutaj coś jest nie tak. Ten dekolt powinien być niżej. Także nie do końca jest albo do mojej sylwetki dobrana, albo rozmiar, no ale S-ka byłaby za mała, także nie wiem. Jest zapinana z tyłu na suwak, tutaj jest dodatkowo haftka, która trzyma suwak i tutaj jest też ściągacz, także bardzo ładnie się dopasowuje na plecach, tak się prezentuje w całości. Bardzo ładne mini, niezbyt krótka, także idealnie, też nie będzie fruwać i materiał jest bardzo dobrej jakości. Ja bardzo lubię te materiały lniane albo z domieszką lnu, z mango, bo ten len jest bardzo przyjemny w dotyku, nie drapie, nie gryzie, nie jest szorstki ani twardy, także naprawdę jest bardzo fajnej jakości i ta sukienka mi się podoba o tyle, o ile no nie wiem co myśleć o tym noszeniu, bo tak nie do końca ten element mi odpowiada. Kolejna sukienka, kolejny dobry skład, rozmiar M, rozmiar poniekąd odpowiedni, ale nie do końca. Może nie tyle rozmiar, co krój, o w ten sposób. Sukienka jest wykonana z materiału bardzo fajnej jakości. Spójrzcie, jakie ciekawe ma ramionczka, także można sobie je tutaj regulować, bo to są po prostu szlufki. Tak się prezentuje z tyłu. Jest bardzo wygodna, bardzo przyjemny jest ten materiał, dobrze się robi w niej kroki i ma podszewkę. Pomimo tej podszewki, to wiecie co, ten materiał jest dosyć gruby, także myślę, że nawet dałoby się tą podszewkę wypruć, jeżeli nie przepadacie za podszewkami latem i nic by nie przebijało, bo w tamtej nic nie przebijało i w tej nic nie przebija, ale pamiętajcie, że ja mam bieliznę cielistą, więc to może troszeczkę zaburzać gdzieś tam mój odbiór. Jeżeli chodzi o długość, to jest to idealne mini. I co mi się nie podoba? Znowu jak się układa ten dekolt. Tak jakby wiecie, tutaj odstaje, no może to jest kwestia tego, że ja nie jestem przyzwyczajona do tego typu dekoltów. Ona jest zapinana z tyłu na suwak i ma dodatkową haftkę, która gdzieś tam reguluje to, żeby się gdzieś nie rozeszła. Natomiast może gdyby ona była na gumę z tyłu, może lepiej by się to jakoś dopasowywało, no nie wiem. W każdym razie czuję, że tutaj ani rozmiar większy, ani mniejszy nie będzie dobrze leżał. Po prostu jest to kwestia kroju nie do końca dobrego dla mojej sylwetki.
Kolejna beżowa sukienka, rozmiar M, tym razem koszulowa, ładnie dopasowana. Rozmiar M jest moim zdaniem rozmiarem odpowiednim. Ona tutaj może tak nie do końca w talii jest dopięta, jak ja lubię, natomiast jest w porządku, tak myślę. Bardzo ładny materiał, który nie szeleści, także w porządku. Jest cienki, letni, sukienka nie przebija. Mi tutaj zdecydowanie brakuje paska, ale ja mam tyle pasków, że na pewno coś by się znalazło. Tutaj mamy kontrfałdę, zapinana jest na guziczki, tak ją też ściągacie, tak ją zakładacie. Tak się prezentuje z tyłu. Rękawek wygodny, krótki, ale niezbyt krótki. I długość podobnie jak poprzednio, chyba nawet taka sama. Mini, ale takie mini jak najbardziej poprawne. Sukienka nie ma podszewki, nie ma tutaj nigdzie podwójnie złożonego materiału i tak się prezentuje w całości. Mi się podoba, z tym, że wolałabym może jednak inny kolor. Kolejna sukienka, ale nie tylko sukienki będą dzisiaj, także spokojnie. Sukienka w rozmiarze M, niebieska, składa się z dwóch warstw materiału. Ten materiał jest złożony podwójnie odtąd dotąd, także jest naprawdę go sporo. I ta podszewka jest niebieska. Tak się prezentuje z bliska. Bardzo ładny wzór. Rozmiar uważam, że jest odpowiedni. Zapinana jest tutaj na guziki, tutaj ma lekką gumę w talii i nie ma żadnego zapięcia, także trzeba ją przecisnąć górą albo dołem, ale spokojnie przechodzi. Dodatkowo jest tutaj taki paseczek i są szlufki, także gdzieś tu były, o, są. Także on się dobrze trzyma i jakiś taki cienki, bo te szlufki są niewielkie, więc na taki cienki pasek, jeżeli wolicie zakładać taki swój ze swojej szafy, to taki cienki pasek tutaj wejdzie. Ponownie długość wspaniała, sięga przed kolano, także jak dla mnie to jest takie mini, naprawdę wygodne, komfortowe. Sukienka mi się bardzo podoba, materiał jest cienki, przewiewny i ma jeszcze kieszenie. Także tak się prezentuje i nad tą sukienką będę się zastanawiać, chociaż nie wiem, czy ten kolor tak do końca jest dla mnie szczęśliwy. A teraz nie sukienka, tylko komplet. Mam u góry rozmiar M oraz u dołu rozmiar M. W zeszłym roku w Mango był przepiękny komplet, bodajże lniany i nie zdecydowałam się na niego, chciałam poczekać do wyprzedaży, żeby przyoszczędzić i wiecie co, nie było już później mojego rozmiaru. Także jak coś się bardzo <laughs> Wam podoba, to lepiej kupić to od razu, bo wiem po sobie, że niestety, ale już potem go nie trafiłam. Natomiast jeżeli chodzi o ten komplet, to on jest bodajże wykonany z bawełny, jeśli dobrze pamiętam. Góra w rozmiarze M nie do końca jest dobra. Spróbowałabym jednak rozmiaru S, bo wiecie co, tutaj jest dużo luzu na wysokości tej gumy. Miseczka powiedzmy jest w porządku, tylko tej gumy jest tutaj za dużo. Ja w tym momencie nie mam biustonosza, bo tutaj nie bardzo dałabym radę założyć. Także musiałabym jednak przymierzyć nieco mniejszy top. Jeżeli chodzi o spódnicę, rozmiar M jest rozmiarem odpowiednim i ona ma po całej długości podszewkę. Także dzięki temu ma taką troszeczkę większą objętość. Tak się prezentuje, ma kieszenie.
O, tutaj troszeczkę ją dam w dół, żebyście widziały, że są to dwa elementy. No najwyższej dziewczynie myślę, że to będzie bardziej widoczne, natomiast ja mam krótką talię, więc tak bardzo nie widać. Ramionczka w topie są regulowane. Tutaj materiał też jest podwójnie złożony, nic nie przebije, nic nie przebija, nic nie widać. Także super. Jeżeli chodzi o długość spódnicy, sięga tuż przed kostkę, sprawdzi się zarówno do butów na płaskim obcasie, jak i do obcasów, jak i do bosych stóp, na przykład nad morzem. Także bardzo ładny kolor. Mango właśnie widzę, że ma takie niektóre wzory. Mi się to jakoś tak z Hiszpanią kojarzy bardzo. Także zastanowię się nad dołem i nad wymianą góry po prostu na rozmiar mniejszy. Chwilowy powrót do sukienek. Mam na sobie białą sukienkę w rozmiarze M. Spójrzcie, jaka ładna, bardzo ładny dekolt. Ona jest zakładana. Ten dekolt się nie rozchodzi. Tutaj jest dosyć fajnie zabudowana. Materiał jest bardzo przyjemny i składa się z dwóch warstw odtąd dotąd, że tak powiem. Także całość jest złożona z dwóch warstw. Zakładana jest, także tutaj sobie wiążecie na jeden sznureczek pod spodem, nic nie trzeba przewijać. Dla mnie wielki plus. No i wiążecie później na tę szarfę z boku. Jak dla mnie jest to taka bardziej wizytowa sukienka niż codzienna. I jakoś tak, nie wiem, nie do końca mi się tu układa i za dużo materiału mi się wydaje na wysokości biustu, także tutaj spokojnie dziewczyna o większym biuście będzie miała wygodnie i komfortowo tą sukienkę. Natomiast jak dla mnie przy nieco mniejszym biuście to tak nie do końca. Także ten rozmiar M powiedzmy, że jest dobry, ale znowu nie jest to krój na mnie. Pora na jakieś radykalne zmiany. Teraz bluzka oraz shorty. Bluzka jest w rozmiarze M, shorty są w rozmiarze M. Jeżeli chodzi o górę, o tę bluzkę, ma przepiękny różowy kolor i wykonana jest z miękkiego, przyjemnego materiału na wysokości biustu. Materiał jest złożony podwójnie, także myślę, że tutaj spokojnie będzie się dało chodzić bez stanika. Jest bardzo elastyczna i bardzo wygodna. Ma niewielki rękaw. Jak dla mnie w porządku i nie jest zbyt długa, bo sięga mniej więcej dotąd. Shorty natomiast to są shorty paperback. Wykonane są z takiego ala jeansu miękkiego i przyjemnego, ale nie elastycznego, także one się nie będą za bardzo tutaj dopasowywać. Mają pasek taki z bolcem, z dziurkami, są zapinane również na suwak i guzik. Mają kieszenie z przodu, z tyłu są też kieszenie, myślałam, że atrapy, <laughs> także jestem zaskoczona i są dosyć krótkie. Mamy tutaj podwinięcie, które pewnie dałoby się rozwinąć i dobrze by to wyglądało, tylko trzeba rozpruć z boku. Także jeżeli same shorty Wam się podobają, ale wydają Wam się dosyć kuse, no to myślę, że spokojnie tutaj można to rozpruć i będzie w porządku. Chyba jeszcze od środka trzeba byłoby rozpruć, tak, bo one są tutaj ładnie zszyte, także spokojnie można byłoby to zrobić. Same w sobie spodnie mi się podobają, koszulka tak jednak nie do końca, także nad spodenkami będę się zastanawiać. Zamówiłam również kilka spódnic.
Nie wiem ile dokładnie, 2-3. Jest to spódnica w rozmiarze M, rozmiarze odpowiednim. Widzę, że ten krój z takim tutaj rozcięciem na nóżce jest bardzo modny i pojawia się w wielu markach. Ta spódnica jest wykonana z cienkiej dzianinki, z cienkiej tkaninki, tylko tak sobie myślę, czy to jest len. Wy widzicie tutaj skład. Natomiast nie ma podszewki i ta koszulka, którą mam pod spodem, jakby lekko przebija, widać, że jest tutaj. Zatem przydałoby się tutaj jednak dać albo ją na wierzch, albo po prostu jakąś krótszą koszulkę crop topa, bo tutaj mam po prostu wysoki stan. Zapinana spódnica jest na suwak i jest również haftka zabezpieczająca suwak, także plus. Rozcięcie jest dosyć głębokie, ale powiem Wam, że dobrze się spódnica trzyma na miejscu, także myślę, że się nie będzie przesuwać. Tak się prezentuje z tyłu. No i powiedzmy, że długość ma 3/4, bardzo ładny wzór, ozdobne guziki, ich się nie rozpina, nie ma kieszeni, wygląda bardzo ładnie i letnio. Natomiast minusem jest zdecydowanie to, że ten materiał gdzieś tam przebija, więc dobrze dobrana cielista bielizna jest obowiązkowa. Kolejna spódnica i tym razem u góry kamizelka. Kamizelki nadal są w modzie, nadal znajdziecie ich masę w różnych sklepach. Rozmiar M u góry, rozmiar M u dołu. Zacznijmy może od góry. Kamizelka jest zielona, jest to taki dosyć soczysty, dobrze napigmentowany kolor. I jeżeli chodzi o rozmiar M, to nie do końca jest odpowiedni dla mojej sylwetki. Popatrzcie, tutaj z tyłu na tej wysokości jest odpowiednia szerokość. Natomiast gdzieś tutaj w okolicach biustu jest za dużo luzu. Także tutaj przydałoby się gdzieś dotąd rozmiar mniejszy, no i jakieś takie taliowanie. I wtedy byłoby ok. Obawiam się, że rozmiar S po prostu tutaj będzie w biodrach zbyt kusy, zbyt wąski i będzie to po prostu źle wyglądało, bo ona nie ma do tego odpowiedniego kroju. Tak się prezentuje z tyłu. Natomiast jeżeli lubicie na przykład tak bardziej jesienno czy wiosennie zakładać takie kamizelki na coś, to jest to rozmiar odpowiedni, bo zostawia tutaj trochę miejsca, żeby jakąś koszulę założyć pod spodem czy coś w tym stylu. Spódnica, którą mam na sobie w rozmiarze M, jest powiedzmy, że w dobrym rozmiarze, natomiast nie do końca w kroju na moją sylwetkę. Spójrzcie, jak tutaj poszerzają mnie te kieszenie. Ona ma tutaj ciutkę luzu, zapinana jest na suwak i na guzik, także tutaj jest dosyć opięta. Myślę, że rozmiar zarówno większy, jak i mniejszy nie będą leżeć najlepiej. Tak się prezentuje z tyłu, ma kieszenie, materiał jest cienki, bez podszewki. Bardzo mi się podobała na modelce, naprawdę. Natomiast na mnie to już tak średnio. Długość 7/8, zatem myślę, że bardzo dobra wiosenno-letnie. Bardzo ładny ten wzór. Wiecie co, teraz modne są takie piżamowe paski, natomiast te są takie, wiecie, jak ja lubię, czyli różowe, połączone z kolorem niebieskim. Tak się prezentuje w całości. Jeszcze w dodatku, co, ma szlufki? Nie ma szlufek, no to minus, bo jednak szlufki by się tutaj przydały.
Mam teraz na sobie, przyznam, dość przypadkowy zestaw. Zielona bluzka w rozmiarze 38 oraz spodnie w rozmiarze 38. Jeżeli chodzi o bluzkę, jest na jedno ramię, tutaj z boku jest suwak. Wykonana jest bodajże z bawełny, taki lekko grubszy materiał, ale bardzo przyjemny, także jakoś bardzo nie szeleści, bo czasami te bawełny wydają jakieś dźwięki. Tak się prezentuje z tyłu. I takich na jedno ramię bluzek było więcej w Mango i chyba w Zarze były jeszcze. Jeżeli chodzi o dół, to spodnie w rozmiarze 38 są odpowiednie, rozmiar koszulki też jest odpowiedni. Spodnie są z wysokim stanem, mają szlufki, zapinane są na suwak i guzik. Mają również kieszenie, tak się prezentują w całości. Materiał jest cienki, przewiewny, nie gryzie, nie drapie, także jest bardzo, bardzo przyjemny. Tak się prezentują. Jeżeli chodzi o długość, to sięgają nieco za kostkę, także ja bym je do płaskiego obuwia minimalnie musiała skrócić albo jakoś, wiecie, wywinąć, dlatego że będzie się tutaj brzydko po prostu łamać nogawka. No ale to są takie moje, że tak powiem, spostrzeżenia. Nie każdy tak robi. Same spodnie, jeżeli chodzi o jakość, to naprawdę są super i chyba nie były jakieś bardzo drogie. Zresztą teraz wchodzą wyprzedaże, promocje, więc myślę, że wiele z tych rzeczy możecie dorwać taniej. Zamówiłam również koszulkę w rozmiarze S. Ona jest taka lejąca się, rozmiar jest odpowiedni, bardzo przybliżony kolor, nieco jaśniejszy niż te spodnie, więc można sobie stworzyć a la komplet. Teraz komplety są bardzo modne, także jeżeli wolicie taki komplet bardziej elegancki, no to myślę, że trzeba byłoby właśnie tego typu spodnie zestawić z koszulką i jeszcze z czymś, co też zamówiłam, zaraz zobaczycie. Bardzo ładny dekolt, niezbyt głęboki, tutaj w ramionach leży odpowiednio, tak się prezentuje z tyłu i tak jak mówię, ładnie się układa, jest lejąca i jest też dosyć długa, także sięga aż dotąd. Natomiast zastanawiam się nad nią, jest lekko transparentna, wymaga naprawdę dobrze dobranej cielistej bielizny. Myślę, że będzie świetnie korespondować z opalenizną i to jest koszulka numer 1 z dzisiejszego zamówienia, coś co chyba zostawię. Zamówiłam jeszcze marynarkę, mi się marynarki Mango bardzo podobają, jeszcze się na żadną nie skusiłam, może ta będzie pierwszą. Pasuje idealnie do spodni, także to jest chyba komplet nawet. Wykonana jest z bardzo przyjemnego materiału, wyglądającego świetnie jakościowo. Ma podszewkę, zapinana jest na jeden guzik, zaraz się zapnę. Tak się prezentuje z tyłu. Dodatkowo jest tutaj rozcięcie, no ale ja tego nie będę rozpinać. Bardzo ładna, bardzo dobrze to wygląda. Jeszcze się zapnę i zobaczę, jak wyglądam. Wydaje mi się, że ten guzik jest w odpowiednim miejscu, natomiast czego czuję już po sylwetce, to ona nie ma taliowania, więc nie do końca będzie się dobrze tutaj układać tak. To taliowanie jest naprawdę nieznaczne.
Także no, może niekoniecznie do tych preferencji, które ja mam, natomiast rozpięta wygląda bardzo ładnie. Uważam, że tak do rozpiętej rozmiar 36 jest odpowiedni. Dobrze też leży w ramionach. Na pewno rozmiar mniejszy po prostu będzie większy, znaczy w ramionach zbyt szeroki. A ja nie lubię takich przeskalowanych marynarek, no co kto lubi, można nosić na różne sposoby. Także taki komplecik. To były wszystkie rzeczy, które tym razem zamówiłam z Mango. Mówię tym razem dlatego, że ja do Mango wracam regularnie, no najchętniej w okresie wyprzedaży, ale czasami po prostu przeglądam bieżące kolekcje, żeby później polować, aż coś zostanie przecenione. W Mango też za zakupy dostajecie Mango Likes i ja ich zbieram całkiem sporo i później sobie mogę coś kupić za połowę ceny, nawet jeszcze przecenionego. Także to jest super sprawa. Piszcie mi proszę, czy coś Wam się spodobało, czy zaglądacie do Mango. Jeżeli film Wam się podobał, poproszę o łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli więcej tego typu filmów chciałybyście oglądać i zapraszam Was na kolejne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!